Cześć, witam wszystkich, z tej strony znowu Tomasz. Witam was w kolejnym filmie, tym razem tniemy pszenicę. E, mam kamerę na głowie, więc tak, no będę chciał wykonywać jak najmniej ruchów, e, <laughs> żeby to się jakoś dało oglądać, żeby nikt się nie pochorował. E, myślę, że mi się to uda, no. Na razie ruszam oczami w lewo i w prawo. Nie jest to dość wygodne, ale, ale czego się nie robi, także spróbujemy w ten sposób teraz. Mam nadzieję, że w ogóle coś tam widzicie, bo jest już e, no mocno po południu i, i kabina jest już od rana się zdążyła fest zakurzyć. Trzeba by się zatrzymać i po prostu przeciąć szybki, ale myślę, że to już damy radę skończyć. Nie jest jeszcze tak tragicznie, ale jest tragicznie, <laughs> jeżeli chodzi o plon, bo naprawdę pszenica tutaj na tych polach wygląda kiepsko. Kiepsko sypie do zbiornika. Niestety, ale, ale nie będzie cudów. No, nie, no i niestety, ale to, to tak już tutaj chyba w okolicy po prostu będzie, bo, bo, bo koszę też sporo po usługach i, i, i widzę, że no, no, no nie wychodzi ta pszenica. Myślę, że nawet tutaj bym się pokusił o stwierdzenie, że dużo, no jest lepsza nawet na lżejszych ziemiach, o. Tutaj gdzie kosimy to jest taki, brzydko mówiąc, nie powiem jaki dołek, tak nazwałem to pole, bo tam jest o, stawisko i jest mega, mega ciężka ziemia. Tam naprawdę jest taka glina, że można, można by, by, by cegły lepić, no ale mm, zawsze gdzieś, no to pole jest ciężkie, ale raczej wierne, wiecie, w plonowaniu. Ja zdecydowanie, no większość pól mam takich gliniastych. No i widzę, że w tym roku raczej będzie lipa. I tak samo już, bo tutaj była lipa, że tak powiem, od jesieni. Zaraliśmy to. Tak jak opowiadałem z filmu o rzepaku, to jest, pogoda była wszędzie jednakowa, więc po prostu jak wlało deszcz, no to wlało i po prostu tutaj w ogóle nam to nie chciało wyschnąć. E, takie dosiewki były tamten róg, czy gdzieś tutaj za stawem, to było dosiewane chyba gdzieś, kurde, prawie że w listopadzie, no bo nie dało rady. No, no, no po prostu się ciągnik topił i, i, i no nie było możliwości wsiania wcześniej. No a potem już, już yy, bo sytuacja wyglądała tak samo jak i z rzepakiem, czyli po prostu susza, susza, gdzieś tą ziemię, kurczę, ścisnęło. Yy, ta jedynka oczywiście poszła mocna, bo, bo, bo na tym nigdy nie oszczędzam, bo wtedy nigdy nie wiemy, co jest dalej. Później już T dwa, no też była nawet moc niezła, bo wszedł tutaj chyba Soligor plus Pekari, jak się dobrze nie mylę. Także na flagówkę też była ochrona, no ale już potem było widać, że nic już nie uczarujemy. Nie było tu nawet, nie, akurat tutaj były trzecie dawki, liche bo liche, ale coś tutaj sypnąłem. Wiem, że gdzieś tam w maju przepadał jeden deszczyk i no jakoś się wstrzeliłem z tym, ale nic to nie dało.
O te trójce to już w ogóle jest temat zostawiłem, bo, bo nie było sensu po prostu. No, było widać, że tutaj plonu nie będzie. Na kamerze nie wiem, czy jest to widoczne, ale jest tak spękana ziemia, że no można tam włożyć rękę chyba po łokieć. No niestety, no ale tak to teraz wygląda, także nie będę wam pokazywał tutaj, że pól, gdzie jest kurczę wszystko super, no bo, no bo nie jest. Chcę, żeby to było bo, bo jakieś takie fajne, rzetelne, żeby to było widać, żeby nikt potem nie zarzucił, że, że, że pokazuję tylko te pola, które gdzieś tam w miarę, że tak powiem, fajnie sypią. Raz jest tak, raz na wozie, raz pod wozem, no i, no i tyle, ale zbieramy, zbieramy to, co jest. Dobrze, że chociaż, że chociaż, że chociaż da się zbierać, bo pogoda teraz no naprawdę cały czas grzeje. Wręcz nawet powiedziałbym, że są upały. Także kosimy, zbieramy, nie przeszkadzają nam żadne deszcze i to jest chyba jedyny plus e, tego wszystkiego. No, odmiana tutaj euforia, ale nie wiem, czy, czy, czy ma to jakieś znaczenie, ponieważ no, żadna odmiana sobie nie poradzi bez wody, no, no i nie, nie oszukujmy się. Mm, dużo lepiej, powiem szczerze, wygląda u mnie Julius. Fakt, że był tylko tydzień wcześniej siany, no i na delikatnie lepszym kawałku. Bo to jest trzecia, czwarta klasa, ale mówię, ale glina. Julius prezentuje się fajniej. E, jak będę go gdzieś tam kosił, to na pewno też coś nagram, bo, bo no tam cieszy oko z zewnątrz. No a co tam jest, będzie, jak tam będzie do zbiornika lecieć, to nie wiem. No widzicie, to jest rzedzisko. No jak ja jadę prawie pięć na godzinę, no to, no to, to, to o czym my gadamy? Nie ma tutaj mowy o plonie, jakimś uczciwym. Jak wyjdzie gdzieś mi średnia z tych pszenic około pięciu ton, to, to będzie na ten rok wszystko. <clears throat> Pszenica dość sucha, cały czas poniżej tam trzynastu procent, dwanaście, trzynaście. Dzisiaj sypałem w silosy te, co kosiłem nawet w sobotę, to pokazywało około jedenastu, ale powiem szczerze, że ciężko się muci. Z tego względu, że została bardzo mocno yy, przypieczona właśnie w czerwcu i ona, to było jeszcze takie zielone, a już spalone, no. Nie wiem, jak wam to mogę inaczej zobrazować. Każdy, każdego, kogo dotknęła susza, to, to, to wie, o co chodzi. Azotu poszło tutaj tak jak i w rzepaku. Nie, tu poszło nawet troszeczkę więcej. No bo mówię, była ta trzecia dawka taka lecha, więc może gdzieś koło stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilogramów azotu w czystym składniku. Ale na nic się to wszystko zdało. Nie ma wody, nie ma plonu.
Także myślę, że część azotu nawet została niewykorzystana. Znaczy chyba nawet na pewno, no bo przy tak niskim plonie to na pewno coś nam tu zostało. To nic, będzie pod roślinę następczą i to wszystko. Tutaj dalej padnie pszenica. Dopiero na przyszły rok będzie rzepaczek. <clears throat> Maszyna, jeszcze wrócę może do kombajnu. E, dużo jest pytań, jak tam z wydajnościami, jak tam ze spalaniem. Myślę, że wydajność będzie zbliżona, mniej więcej będzie to wyglądało, że hektar to będzie jakieś czterdzieści czterdzieści pięć minut. Zależy oczywiście w jakim kawałku, a spalanie około do dwudziestu pięciu litrów na hektar na ten moment wychodzi. E, tu jest silnik sto dziewięćdziesiąt pięć koni, ponad siedem litrów tam ma, więc, więc no, no, bo ze względu do tego, że mamy hydrostat, to, to były te silniki mocniejsze montowane. E, czy to jest dużo, czy to jest mało, no to niech już sobie każdy sam odpowie. Myślę, że jakby to tak miało wyglądać, to koszenie, to dla mnie jest ok. Swoje spali, ale fajnie to idzie. Jest naprawdę czym jeździć, także zdążę kosić u siebie, zdążę kosić na usługach, jest dobrze. Tylko plon nie zadowala, no ale będziemy walczyć na przyszły rok o, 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 o lepszy. Mam nadzieję, że będzie ten rok bardziej łaskawy, no nie ma się co łamać i tyle. Nawozy jakieś tam już zamówiłem, no bo coś trzeba dać, na pewno nie, nie za bogato będzie posypane, ale nie zrażamy się, walczymy dalej, jeden rok jest taki, drugi rok jest taki. Dużo kupiłem wapna, także część już wysypałem, część tutaj będę walczył dalej o to P H. Jest znaczna poprawa, ale jeszcze dużo pracy przede mną. No i na ten moment to będzie tyle. Chcę jakieś tam filmy wrzucać, żeby jakaś tam ciągłość była. Myślę, że na pewno, na pewno coś tam jeszcze dla was nagram. Śmiało pytajcie w komentarzach, co byście chcieli wiedzieć. Na ten moment to wszystko. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.